Czy cena powinna się pojawić na witrynie? A może właściwie nie ma takiej potrzeby? Może jest tak, że cena jest w zupełności nieistotna i nie ma sensu, żebyśmy tą cenę pokazywali na witrynie. Zachęcam do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Spróbujemy dzisiaj odpowiedzieć na to pytanie. A jak to jest z Wami? Czy Wy lubicie wchodzić do sklepów, w których nie wiecie, ile coś kosztuje? Czy robiąc zakupy często jeszcze w internecie sobie sprawdzacie, ile coś kosztuje? Większość klientów na te pytania odpowiada w ten sposób. Rzeczywiście lubię wiedzieć, w jakiej cenie jest produkt w danym sklepie i zawsze obawiam się wejść do sklepu, w którym nie wiem, ile coś kosztuje. Nie lubię być zaskoczonym, to nie jest fajne, nie jest przyjemne. Prawda jest taka, że ceny na witrynie warto jest dać. Cenę warto jest dać na witrynie po to, żeby grać z klientem fair i powiedzieć mu: słuchaj, u mnie rzeczy są w tej i w tej cenie, to jest taka i taka mniej więcej grupa cenowa produktów. Jeżeli nie chcesz podawać z różnych powodów biznesowych cen na witrynie, to pokaż cenę jednego, dwóch czy trzech produktów, żeby klient mniej więcej mógł się zorientować, na jakim poziomie cenowym znajdują się produkty w Twoim sklepie. Nie warto jest robić czegoś takiego, co na przykład można czasami zauważyć w sklepach z biżuterią. Nie ma cen na produkcie, nie ma cen przy produkcie ustawionej tej ceny, natomiast cena jest na takim małym papierku, który jest gdzieś tam wciśnięty pod pierścionek. I niejednokrotnie widać na przykład, jak klientki stoją przy witrynie i próbują w jakiś tam sposób zobaczyć i odczytać tą cenę na witrynie. Dlaczego tak robią? Dlatego, że chcą wiedzieć, czy w ogóle warto jest wejść do tego sklepu i pytać o ten pierścionek, czy w ogóle to jest pierścionek z jakimiś wielkimi, bogatymi, drogimi brylantami i to nie ma najmniejszego sensu, żeby wchodzić do tego sklepu i robić zakupy. Warto jest dawać ceny na witrynie, także z tego względu, że czasami sklep może być tak zaprojektowany, zakomponowany, tak fajnie ułożony, że stwarza wrażenie droższego niż rzeczywiście asortyment, który w tym sklepie się sprzedaje. Ja mam takie doświadczenia ze sklepami, z którymi pracuję, że w momencie, kiedy na witrynie postawiliśmy cenę, to zaczęli przychodzić klienci, którzy do tej pory nigdy nie wchodzili do tego sklepu i tacy klienci często mówili: wie pani co, nigdy nie wchodziłam do tego sklepu, bo myślałam, że tu jest o wiele drożej. Dopiero jak zobaczyłam, że te spodnie kosztują tam jakąś konkretną kwotę, To stwierdziłam, że właściwie to mnie też stać, żeby wejść do tego sklepu i zrobić zakupy. Inna klientka powiedziała, wie Pani co, ja jestem zaskoczona, że tu są tak dobre ceny, więc nie bójmy się pokazywać ceny. Tak jak mówię, jeżeli z jakichś powodów biznesowych nie chcecie pokazywać wszystkich cen, pokażcie ceny przynajmniej niektórych produktów. Strategia, z którą czasami się też spotykam odnośnie cen na witrynie, to jest taka strategia, która mówi, ja nie daję cen na witrynie, niech ten klient wejdzie do mnie do sklepu, a jak już wejdzie, to już nie ma opcji, ja już zrobię wszystko, żeby on zrobił zakupy w moim sklepie. To nie do końca, słuchajcie, tak działa. Jeżeli na witrynie nie ma cen, to klient może się obawiać sytuacji, w której dostanie informację, no wie Pani co, to kosztuje tyle i tyle, aha, no dobra, to mnie nie stać, to dziękuję bardzo, zawijam się i wychodzę. Ja też zauważam taki trend, jeżeli chodzi o pokazywanie cen. Zauważam też taki trend na przykład w zakładach kosmetycznych, w zakładach fryzjerskich, w salonach fryzjerskich. Zauważam taki trend, że sklepy, że te punkty pokazują ceny usług, poszczególnych usług, oczywiście z takim zaznaczeniem, że ta usługa jest od kwoty jakiejś tam XYZ. Dlaczego to robią? Dlatego, że czasy biznesowe mamy takie, jakie mamy i warto jest pokazać tą cenę, żeby grać z tym klientem fair i żeby ten klient wiedział, że ok, ja mogę przyjść, zrobić tutaj na przykład usługę jakąś, skorzystać z jakiejś usługi, wiem, z jakim poziomem cenowym mogę się spotkać, więc muszę się przygotować na tego typu wydatek. Takie zaskakiwanie klienta nie jest komfortowe w żaden sposób. Mam nadzieję, że ten odcinek dla Was był interesujący. Chciałabym też, żebyście zrobili sobie taką wycieczkę po galerii handlowej i żebyście zobaczyli, jak mocno sklepy sieciowe wprost mówią o swoich cenach w sklepie. Oni się cen nie boją, oni się cen nie wstydzą. Oni handlują, sprzedają, wychodzą z założenia, chce klient przyjść i kupić, niech się dowie, jaka jest cena, niech przyjdzie do mnie, zrobi po prostu zakupy. Zabawa taka w kotka i myszkę z klientem, jeżeli chodzi o cenę, nie ma najmniejszego sensu. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie inspirujący, to zapraszam Cię do oglądania oczywiście kolejnych innych odcinków, do subskrybowania. Tutaj macie suba. Oczywiście, jeżeli uważasz, że on był fajny ten odcinek, to ja zachęcam Cię do tego, żebyś udostępnił ten film jakiemuś swojemu znajomemu, znajomej. Zachęcam do tego bardzo, dlatego że jeżeli ta wiedza Waszym zdaniem jest interesująca, to niech inne osoby się o tym dowiedzą. Zaproście znajomych tutaj do oglądania tego kanału, bo tutaj dzielę się swoim doświadczeniem i swoją praktyką z ponad 20 lat pracy w działach visual merchandisingu i marketingu w różnych branżach. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.